Czy można w jakikolwiek sposób przygotować się psychicznie do tego, że będzie się miało stomię?
Tak, zdecydowanie można się przygotować. W sytuacji o wiele łatwiejszej są pacjenci, którzy wiedzą wcześniej, czyli są szykowani do operacji tak zwanych planowych. W gorszej sytuacji, ale nie bez wyjścia, są pacjenci, którzy mają stomię wyłanianą na ostro. W przypadku pacjentów, którzy operację mają mieć stomię mają mieć wyłonioną w trybie planowym, sytuacja o tyle jest łatwiejsza, że dla takiego pacjenta powinien mieć czas i lekarz, pielęgniarka czy psycholog, który jest w oddziale. Należy szczerze i dokładnie wyjaśnić pacjentowi, na czym będzie polegała operacja, jak będzie wyglądał okres pooperacyjny i jak chociaż tak w zarysie może wyglądać potem życie z posiadaną stomią. To wszystko pozwala przezwyciężyć lęk, który jest uczuciem, który dominuje wszelkie zachowania, bo zaczyna u pacjenta dziać się przewartościowanie obrazu własnego wizerunku. Postrzegamy się przez całe lata jako człowieka zdrowego, sprawnego i nagle dostajemy informację, że coś z nami jest nie tak. Czyli uczuciem dominującym zaczyna być lęk, lęk, któremu towarzyszy strach. W związku z powyższym człowiek wtedy przestaje myśleć racjonalnie. I właśnie informacje, które pacjent dostanie od personelu medycznego, pozwolą zminimalizować i lęk, i strach, co pozwoli szybciej pogodzić się z faktem posiadania stomii, pozwoli szybciej do tej stomii się przyzwyczaić i zaadoptować. Jeśli chodzi o pacjentów, którzy nie mają jakby tyle szczęścia, czyli na ostro mają wyłonioną stomię, ważne jest poświęcenie tej chwili, przysłowiowej chwili przed samym zabiegiem i powiedzenie pacjentowi, że niewykluczone, że konsekwencją operacji będzie wyłoniona stomia, na czym chociaż z grubsza to będzie polegało, żeby człowiek po wybudzeniu z narkozy nie przeżył jakby podwójnego szoku i szoku takiego pooperacyjnego i jeszcze nagle jak znajdzie coś na swoim brzuchu, czego wcześniej nie miał.